Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na szybkim przekazie energetycznym. Wybierz i posłuchaj. 1, 2, wybieramy, czytamy. Jedyneczka. O, tu jest obrona. Obrona własnych racji, własnych granic, własnych umiejętności, talentów, praw i tak dalej, i tak dalej. To jest też asertywność. Uwaga tylko, żeby z tym oczywiście nie przesadzić, tak? Wszędzie tutaj harmonia, umiar, rozsądek. Ok. Dwójeczka. O, tu potrzeba odpoczynku. Albo musisz się wyspać, albo wziąć urlop, albo po prostu zrównoważyć sobie pewne tematy jakby i działania, i odpoczynku, czy spędzania wolnego czasu. Dobrze jest tutaj też podmedytować, wziąć jakąś kąpiel, zregenerować po prostu siebie, ciało, umysł, tak, wyspokoić lub też zachować, oczyścić po prostu trochę głowę, zachować tutaj pewne standardy, trochę tutaj uspokoić tematy. Dobra, <laughs> dziękuję pięknie, pozdrawiam, pa pa.